Mszą na Jasnej Górze zainaugurowała o północy obecność na multipleksie telewizja Trwam. Program ruszył z bezpłatnym nadawaniem w ramach naziemnej telewizji cyfrowej. Kanał mógł wejść na multiplex dzięki telewizji polskiej, która przed terminem zwolniła na nim miejsce. O walce o przyszłość telewizji Trwam mówili wierni.
Trzy lata, tyle marszy było. Ja byłem na kilku marszach. W Warszawie, w Katowicach, w Krakowie, w Sosnowcu.
Jestem szczęśliwa, że mogę słuchać prawdy w telewizji Trwam.
Tyle razy uczestniczyłem w marszach w obronie, w obronie telewizji Trwam, to i teraz mój obowiązek jest tutaj być na zakończenie.
Homilię wygłosił arcybiskup Wacław Depo, metropolita częstochowski. Mówił w niej o sekularyzacji państwa. Dziękował też za zwycięstwa polskich sportowców podczas zimowych Igrzysk Olimpijskich w Soczi. Jak podkreślił, takie zwycięstwa jednoczą naród. Telewizja Trwam weszła na multiplex szybciej niż to planowano pierwotnie w kwietniu tego roku. Było to możliwe dzięki porozumieniu zawartemu z Telewizją Polską. Mszą na Jasnej Górze zainaugurowała o północy obecność na multipleksie telewizja Trwam. Program ruszył z bezpłatnym nadawaniem w ramach naziemnej telewizji cyfrowej. Kanał mógł wejść na multiplex dzięki telewizji polskiej, która przed terminem zwolniła na nim miejsce. O walce o przyszłość telewizji Trwam mówili wierni.
Trzy lata, tyle marszy było. Ja byłem na kilku marszach. W Warszawie, w Katowicach, w Krakowie, w Sosnowcu.
Jestem szczęśliwa, że mogę słuchać prawdy w telewizji Trwam.
Tyle razy uczestniczyłem w marszach w obronie, w obronie telewizji Trwam, to i teraz mój obowiązek jest tutaj być na zakończenie.
Homilię wygłosił arcybiskup Wacław Depo, metropolita częstochowski. Mówił w niej o sekularyzacji państwa. Dziękował też za zwycięstwa polskich sportowców podczas zimowych Igrzysk Olimpijskich w Soczi. Jak podkreślił, takie zwycięstwa jednoczą naród. Telewizja Trwam weszła na multiplex szybciej niż to planowano pierwotnie w kwietniu tego roku. Było to możliwe dzięki porozumieniu zawartemu z Telewizją Polską.